Mieliśmy takie okresy w stosunkach polsko-chińskich różne, bo były okresy zbliżenia, okresy wrogości i w dzisiejszym zglobalizowanym świecie, gdzie mamy procesy współzależności i dzisiaj gospodarka amerykańska jest powiązana ściśle z chińską, w tych warunkach po prostu nieuwzględnianie Chin jako istotnego czynnika wpływającego na światowy ład międzynarodowy jest po prostu niedopuszczalne i nie może mieć miejsca. Ja byłem w grudniu w Chinach na bardzo dużej konferencji w Haikou, na pięknej wyspie Hainan. Tematem konferencji była Azja w XXI wieku, także relacje z innymi kontynentami. I już wówczas wielu badaczy, ekspertów chińskich, no byli także Amerykanie, Europejczycy, przedstawiciele także innych kontynentów, no i padały pytania, w jakim stopniu kryzys światowy wpłynie na Chiny, czy może on też podważyć te sukcesy 30 lat reform ekonomicznych.
Kiedy mieliśmy klasyczny układ rywalizacji dwóch systemów i były również te znane spory radziecko-chińskie, no i wówczas między innymi chodziło o wpływy w różnych rejonach świata. Takim jednym z obiektów, gdzie ta rywalizacja ostro przebiegała, była Ameryka Łacińska. No i akurat Kuba była tym państwem, gdzie rywalizacja chińsko-radziecka była bardzo ostra. Ale Chińczycy, z tego co mi było wiadomo, nigdy nie zrezygnowali z tego, żeby jednak tam się umacniać. Jak to wygląda na dzisiaj?
Na dzisiaj wygląda bardzo dobrze, bo niedawno, prawda, był szczyt Chiny-Ameryka Łacińska i w tej konferencji wziął przewodniczący Hu Jintao i zanim doleciał, prawda, to był szczyt APEC w Peru, czyli Forum Azji Pacyfiku, zanim doleciał do Peru, to wylądował w Hawanie, gdzie, prawda, spotkał się z Raulem Castro. Także Chiny pomagają Kubie, mają inwestycje i KPH, prawda, z Komunistyczną Partią Kuby jest w bardzo bliskich i zażyłych stosunkach.
Obecnie Chiny są czwartą potęgą gospodarczą na świecie.
Już trzecią, już trzecią.
A, już trzecią, bo ja mówiłem, że a w tym roku będą.
Tak.
I teraz pytanie, kiedy będą pierwszą?
Niedawno też ogłaszano, że jak Chiny będą co 10% wzrastać rocznie, to szybko wyprzedzą Stany Zjednoczone. Nawet w Foreign Affairs czytałem takie artykuły, że miał być rok 2025, rok, kiedy Chiny, prawda, globalnie oczywiście, bo na jednego mieszkańca to będzie ciągle ciężko i ten Wang będzie dumny, prawda, tak jak w dniu, kiedy były fajerwerki, że Hongkong przyłączony, a jak do Hongkongu chce pojechać, to najpierw musi go być stać na podróż, a po drugie musi uzyskać zezwolenie na przekroczenie granicy Chin z Hongkongiem. Także to są też te dylematy. Bogactwo Ameryki obniżyło się w ciągu tego roku w wyniku kryzysu gospodarczego. Teraz trzeba pamiętać, że Ameryka będzie potrzebowała deficyt budżetowy, żeby, prawda, uratować gospodarkę, banki plus koszty wojny w Afganistanie i w Iraku. Amerykanie muszą wyłożyć 1,5 biliona dolarów, no i pójść w największy w historii deficyt budżetowy. No pytania są też, czy te środki przyniosą rezultat. Także to są pytania. Także to, że Chiny mogą stać się mocarstwem numer jeden, tylko tutaj tego nie należy też traktować jako takiego wyścigu, gdyż Ameryka z Chinami jest ściśle powiązana dzisiaj. Chińczycy mają w swoich rękach 1 200 miliardów dolarów obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych, Federalnej Rezerwy, czyli Banku Centralnego. Teraz wyobraźcie sobie Państwo, gdyby Chińczycy rzucili te akcje na giełdę, no to momentalnie dolar pada i w ogóle, no ale jakby Ameryka padła, to gdzie Chińczycy sprzedawaliby swoje dobra? No i to są te powiązania. Się siedzi na tej samej, prawda, gałęzi i ktoś by był szaleńcem, jakby ją podpiłowywał.